Mamy tutaj takie zadanie z dwoma trójkątami i wiemy, że odcinki przecinają się w jakimś punkcie. Mamy też informację o długościach odcinków, tutaj są one podpisane. No i mamy też ważną informację, kąt O A B, mamy tutaj kąt, jest taki sam jak O C D, czyli ten. Te kąty czerwone są takie same, takie same będą jeszcze kąty tutaj, ponieważ one się wzajemnie przecinają, będą to kąty przystające, a ponieważ te dwa kąty są takie same, to możemy tutaj łatwo orzec, że kąt A B O i kąt O D C też będą dokładnie takie same. A to oznacza, że nasze trójkąty są do siebie podobne, ponieważ mamy tutaj różne długości boków. Będą one po prostu do siebie podobne w odpowiedniej skali. No i tutaj mamy tą cechę podobieństwa kąt, kąt, kąt. Jeżeli mamy tutaj tą cechę i ją znaleźliśmy, to co możemy zrobić? No mamy tutaj policzyć długość boku O D. O D, czyli tutaj, czyli nasz X. Co tutaj mamy, jeżeli chodzi o te cechy podobieństwa? Jeżeli trójkąty są podobne, to odpowiednie boki między nimi też są podobne. Możemy sobie tutaj napisać proporcje. Bok trzy i pięć będzie miał takie same proporcje jak bok x i dziesięć. Co to oznacza? Mamy tutaj równanie do rozwiązania, a może znasz już odpowiedź. Możemy sobie rozwiązać to równanie metodą na krzyż, czyli mamy pięć x równa się trzy razy dziesięć, czyli pięć x równa się trzydzieści. Podzielimy sobie to na pięć i zatem x równa się sześć. Równie dobrze można by było rozszerzyć po prostu ten ułamek do sześciu dziesiątych i równie dobrze otrzymujemy ten bok. Możemy sobie tutaj zapisać odpowiedź, czyli bok O D równa się sześć.